Ty, walą się, dawaj tym dronem teraz. Otwieram drzwi na dole, leć. Ale kurwa, żeś się ustawił w zajebistym miejscu. <laughs> Do tego dronowania.
Dawaj.
Where the fuck is my teammate, man? Where's the teammate?
Dajesz go, dajesz go, dajesz go, dajesz go, dajesz go.
Oh, there's one behind me. Fuck. Oh.
No bo to... O, są koło nas gdzieś, bo się już wyświetlił.
Pa rekao sam gde su. Pa tamo bre u Audija.
O kurwa.
Nie podnoś go.
O, bezpieczny plecak.
U mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie. Mam go. What up, bitch?
Kirci, Kirci, Kirici? Kurwa mać.
Kici, kici, kurwa.
Kirci rici, czemu tak? Napisz se kurwa kici kici. Siema, co nic nie gadasz, panie kochany? Kici kici.
<laughs>
Cimci rymci. Hasta.
Hasta la vista, baby. Kto tam ucieka, kurwa? Oj.
Z bloków, z bloków.
Mhm. Z bloków powiadasz. No dobra. Rzucam mamo, chłopaki. Gdzie są te kurwy?
Żółty kici rici ucieka.
Widzę go. Fuck, na dole.
Gdzie ten kici rici?
Nie wierzę.
Kurwa, nie mam płyt. Masz go? Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Dwóch kurwa, nie jeden.
No to nie wiem. 40, kurwa. Jest ich w chuj. Widzisz go?
Sur moi.
Ah putain, j'ai été mauvais. C'est du français, ma sœur.
Ouais, je sais, t'inquiète. Bien entendu.
Du français?
Ouais, c'est les Français, ils ont des joueurs.
Ouais.
Do wody uciekł jeden. A ty dobiłeś, to powaliłem? Nie.
T'as moyen de venir vers moi?
Nie wiem.
Tu leżą, leżeli za tym murkiem. O Jezu. A co to?
Monte sur le toit.
Hop, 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 bien joué.
Na górę, na górę, na dach!
Putain.
Puta is your mother, kurwa. Już, Zosiu, do ciebie idę. Uff.
No jeszcze jeden jest. On jest na górze.
Ah la pute.
No.
Il m'a surpris.
Poczekaj sekundę.
Poduchę dwójka.
Łap. Trzymaj.
Dzięki.
O mój Boże, zobacz jaki pedalski wel.
Różowy, kurwa.
Ja, o, Guardian jest jakbyś chciał, nie? Na drugim bloku. <laughs>
Ja na Almazra kiedyś nigdy nie szukałem kluczy.
O, Reciu, może będziesz wiedział. Czy orientujesz się, gdzie tak pi razy drzwi natrafić można w wodę utlenioną? Poza Koshi.
No.
Gdzie?
Budynek 21.
W aptece.
Kurwa, no ja pierdolę. Ja pierdolę. Dzięki.
<laughs>
Pomogłeś mi. Chuj.
Nie ma za co, jakbyś jeszcze czegoś chciał wiedzieć, no to pytaj, mordo.
Kurwa. Ma rację w sumie.
Dzięki.
Psa.
Kurwa, co do chuja. Dron.
Zajebałem klienta. Dawaj, gość. Dawaj, chodź, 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 chodź.
Ale tego tutaj.
Dobrze, tego może być ten. To oczywiście, że tak.
Spa? Бля.
Leży, leży, dawaj, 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 dawaj. Zabij tą kurwę.
Китайский чихуахуа, блять!
Siej kutasa ruska pydo.
Zamknij pizdę.
Nice.
Jebana ruska pizda.
Īļām klausies dzejoli. Īļāns naktī skrien uz kiosku, grib viņš kebabu visu došku. Skrien un kliedz pa visu taku, kebabieši jūs motherfuckers.
Eeny, meeny, money, mo, you're not lady, you're a hoe. Wypierdalaj.
I chuj, rozpierdol.
סמן, איפה?
Nie wchodź, nie wchodź, to my.
לא, לא, הם פה בפנים נראה לי.
Bla, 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 bla.
Where are you, loser?
Sklej kurwa japę tasiemcu albo wstanę i cię unieszkodliwię.
Loser, kurwa, fuck you.
Kurwa! <laughs> You dead, kurwa.
Si pędzel.
Na lewo, Grzesiu, no. I dach.
O, kurwa! Ej, מאחוריכם, מאחוריכם בדלת.
Zamknij.
Żydki. Fuck Jewish. Cunt.
Za tobą, za tobą, Czuczu, jeszcze jeden jest.
Kurwa. Fucking Jews. Hitler was za mało spalił, kurwy. Dobrze jest.
Pogorzelcy. Pogorzelcy jebani.
Nie, to pogorzelianie to nie.
No nic, powolutku.
Leży. Byłem pierwszy.
No kurwa.
<laughs>
Ej, czemu mi się wjebałeś, ciuciu, kurwa?
Bo we wsi gdzieś czekają psy. <laughs> Mój do końca. <laughs>
No kurwa, a mi się wjebałeś.
Lecę od dupy strony.
Drugi do niego doszedł.
Qui c'è. Prendi, prendi, prendi questo. Arrivano. Ah, sono due. Ah, tre.
Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Mam dwóch. Biegną. Czekaj, już sekundka. Bo teraz strzelam. Tu jest. Tu jest, biegnie na górę.
Wiem, bo mu dwa razy mu zdjąłem plejty właśnie. Dobra, lecimy do nich. Chodź, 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 chodź.
Poważnie?
Aha, bo ja sam znowu jestem. No dobrze.
To czekaj, pójdę z tobą, ale kurwa mogłeś poczekać chwilę.
No przecież jestem.
Masz BSP, to możesz BSP puścić.
No ale ja wiesz, gdzie ja byłem, nie? Ja puszczę. Nie mogę jeszcze, ale teraz mogę.
Na górze są, na tym.
Wiem, widzę.
Dostał, leży. Leży.
To.
Leży.
To leży, kurwa.
Dwa leżą i po płytach mają. Chodźcie ze mną, chłopaki, co?
Jeszcze jeden będzie z nim.
Podnieś mnie. Kurwa.
Zara.
Na prawo, na prawo! Leży! A ty jesteś czuczu ślepy, ty.
Wiem.
Za wentylacją! Tam za wentylacją był!
Przecież on, kurwa, tu go nie ma. No zobacz.
No był tam za wentylacją.
No leży, zajebany jest.
Dawaj.
Ale tam, prosto idź, prosto, prosto, tu.
Chodźcie mnie podnieść pierwsze.
No za tamtą wentylacją leży, kurwa.
No nie, no nie ma go.
No za tą.
Nie żyje, kurwa, no.
O, bo...
Co ty
Ja
Ale jak ty
piszczysz?
pierdolę, nie wierzę.
wchodziłeś tu, to jeszcze...
Gdzie? Pod nami jest.
Ale gdzie, kurwa?
No, pod wodą.
A, pod wodą, kurwa, jebany mnie zabił.
Ale czemu żeście, kurwa, do wody wchodzili? No mówiłem. Mago czuczu, dobra.
Jest drugi.
Ej, jest u mnie, ej. Zajebał mnie, jest u mnie. Chodźcie. Jest u mnie. Dołem. Zajebcie go i weźcie moje bronie, kurwy jebane.
Drugi!
Ej, to jest kolejna drużyna wtedy.
Ej, to jest gracz.
Gdzie jest? No mamy, no.
Allez, cheater. Cheater.
Pizda nie cheater.
No cheater, you just a bot, my.
Ouais, be careful guys. Cheater on me. C'est cheater. C'est cheater team.
No, you are a bot.
Cheater, cheater, cheater. Wyjmij chuja z buzi dopiero.
You bot. Exactly.
Cheater. Pizda nie cheater, ty kurwa jebany.
Ah oui, c'est des cheaters.
French bot.
A na
French bot.
Oui, c'est des cheaters.
Town Center są.
Ah oui, mais oui, c'est des cheaters.
Yeah, la French bot, kurwa.
Ta. La pussy, kurwa.
Mais oui, mais oui.
Ta. La vagina, kurwa.
C'est des mecs qui parlent, ouais, c'est des mecs qui parlent russe comme
La puta. La puta.
ouais, c'est En plus.
A, fru, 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 fru.
Idol fou, je François, je le pas parce que moi, ce débat évidemment un électeur devant cette bande, je l'ai pas fait tomber.
Oui, tu parles français en plus, baltringue.
Ta, la, la, la.
O, nie podniosę się.
Siabadabadaba.
Take your white flag and just start waving.
Oui, ton collègue il parle français.
Już.
Mais oui, ton collègue il parle français.
Wypierdalaj.
Ta, po franzeta.
Regarde ça, ça chie. Bah oui, c'est des cheaters. Mais oui, c'est des cheaters, non.
Losers. Newbies, go lobby.
T'inquiète, on va se recroiser, PD.
Go to lobby. Bye bye, motherfuckers.
T'inquiète, on va se recroiser, PD.
Bye bye, French pussies.
A, to ty, dobra.
T'inquiète, on va te revoir.
Bye bye.
Ta, fuck off.
Wypierdalaj. Go fuck yourself. Jeżeli papoli, kurwa.
Ale on gdzieś tu jest, ej.
Patrz, widziałeś, kurwa?
O, rozjebałem ich obydwu, no.
Frajer jebany.
Ich było czterech.
Tak.
No jest.
Co ty gadasz?
Biegną plażą.
Są, widzę, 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 widzę. Leży, pięknie.
Dostał.
<laughs>
Nie żyje.
Pinguj go.
Nie żyje.
Kurwa, panie. <laughs> Tak.
Tu jest. Daleko, nie?
Gdzie to jest? Tu jest, dobra. <clears throat>
Bo oni biegają sobie tak.
Something in H building.
Są na nas, ej.
Hello, bro! Open the top door! Open the door, bro! Oh, put on! Brother, open the door on the roof, please.
We don't want to open door, mate.
You're the last squad we need to kill, and then we wipe the lobby. I'm using them wall cheats, Cronus bonus and everything.
Yeah, I know you do. Don't worry.
Kadem.
Na dole jest, na dole jest, tutaj.
Jeszcze jeden.
No jeszcze jeden tu jest.
Ej, zleć z drugiej strony. Mam go.
No nie, tutaj jest, no.
I love them.
Podnieś czuczu, podnieś czuczu, podnieś czuczu.
Robię.
Już, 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 kurwa, czekaj, mam cię.
Pilnuję, pilnuję, pilnuję. Bywajcie.
You're not so cocky right now. A, już poszli.
Ale tu jest Saigon, ile tu jest wszystkiego, ja pierdolę, nie?
<laughs> No. Ilu ich tu cholera jest? Z drugiej strony.
Ty, ale ten, powiem ci, że weszli na pewniaka, nie?
Tak.
No i na pewniaka wyszli.
<laughs>
I na pewniaka <laughs> wyszli, dokładnie, Reciu, no.